Ostatnio dużo się u ciebie działo pod względem zdrowotnym. Czy wszystko jest okej?
E, nie, nie jest wszystko okej. Um, niestety e, te rzeczy, z którymi mam problemy, które już są zdiagnozowane, e, no jest z tym problem, ponieważ bardzo dużo, no nie bardzo dużo, bardzo mało osób wie o tych chorobach.
Mhm.
U nas w Polsce bardzo mało mówi się o tych chorobach i leki, których potrzebuję, nie są dostępne w Polsce. E, no i jest problem tutaj, żeby je ściągnąć. Jak już się je ściągnie, to trzeba poczekać, żeby właśnie zostały jakoś ustawione, żeby zostały ustawione, trzeba zrezygnować z innych leków, także to jest długi proces, no i jeszcze przede mną inne badania na inne fantastyczne jakieś tutaj podejrzenia, diagnoz.
Okej, a w najbliższym czasie planujesz na przykład jechać za granicę i to jakoś zdiagnozować i zająć się tym tak na poważnie, skoro w Polsce nie mamy specjalistów?
E, Nie, na tym etapie te choroby, które mam zdiagnozowane, już nie potrzeba dalszych badań, na pewno nie potrzeba wyjazdów za granicę. A jeżeli chodzi o inne badania, to w Polsce jak najbardziej można wszystko zrobić.
W twoim życiu były te problemy zdrowotne, a ludzie zarzucali ci jakieś tam rzeczy i wiesz, wiedzieli, że ty masz coś innego. Jak ty się z tym czułaś? O, wiesz, tutaj trochę rozsypka, no bo są problemy zdrowotne, a tu z drugiej strony ludzie, którzy zarzucają ci głupoty. Jakie to uczucie?
E, znaczy to, że za- zarzucali mi jakieś głupoty, jakieś swoje własne teorie na ten temat, diagnozy, no nie przeszkadzało mi to, no bo no jakby to są takie plotki, które łatwo rozwiać. E, natomiast przeszkadzało mi, zaczęło mi przeszkadzać to, że ludzie zarzucali mi, że ja próbuję się wybić na chorobach, że się nad sobą użalam i chcę właśnie, żeby, że przesadzam, bo chcę, żeby ludzie o mnie pisali, żeby mi współczuli.
Mhm.
No, to było dla mnie bardzo ciężkie, bo dzieląc się z innymi swoimi dolegliwościami i tym, że właśnie nie mogę wstawiać zdjęć, że jedyne zdjęcia, które wstawiam, to właśnie ze szpitala, no to było dla mnie dosyć ciężkie i w życiu bym nie pomyślała, że ktokolwiek zarzucił mi, zarzuciłby mi to właśnie, że ja udaję, bo ja naprawdę no, bardzo silnie ciężko sobie przeżywałam to wszystko. No, to już trwa tak naprawdę sześć miesięcy, a i były takie momenty, w których naprawdę no, ja nie wiedziałam, co mam robić, tylko płakałam w łóżku i, i już nie miałam nadziei. I to, to mnie naprawdę przybiło. Naprawdę.
Okej, dużo czasu spędziłaś w szpitalach. Czy te na przykład obostrzenia związane z kowidem dalej funkcjonują, że nie może nikt do ciebie przyjść? Czy to zostało wycofane?
Tak, tak, tak.
Czyli to dodatkowo też cię jeszcze tam dobijało, nie? Że wiesz, że musiałaś być sama ze sobą.
Z jednej strony no, to jest przebijające, bo nie mógł mnie nikt odwiedzać, rodzina, znajomi, nic z tych rzeczy.
E, natomiast to też było dobre akurat w moim przypadku, bo ja po prostu mogłam odpocząć. Ja po prostu mogłam odpocząć, mogłam e, skupić się na sobie, mogłam spać tyle, ile chcę, więc to było takie to trochę, no, takie uspokajające. E, natomiast przez ten cały czas myślałam sobie o tym, jak to jest w przypadku innych osób, które właśnie długo, bardzo długo leżą w szpitalach, e, bardzo cierpią, no nie, nie widzą swojej, swojej rodziny przez naprawdę bardzo, bardzo długi czas. E, No i ja głównie o tym myślałam i szczerze mówiąc myślałam chyba o innych dużo więcej niż tak naprawdę o sobie. No bo, no bo ja jestem taką osobą empatyczną i to mnie bardzo przybijało, szczególnie e, takie przypadki starszych osób.